Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest czwartek, szesnastego marca. Do Wielkiego Czwartku zostały nam równo trzy tygodnie. Holandia. W zeszłym tygodniu w programie Sprawki Okiem Katolika rano informowaliśmy o rozmowie Roberta Biedronia i innych polityków lewicy z premier Finlandii Sanną Marin, która zadeklarowała, że Polki będą mogły w Finlandii bezpłatnie zakończyć życie swojego nienarodzonego dziecka. Tym razem aborcyjny Dream Team, czyli finansowana przez zagraniczne ośrodki działająca w Polsce organizacja pomagająca w... Przepraszam, że ciągle mówię na okrętkę, ale próbuję przemknąć się niezauważony przez algorytmy. Organizacja pomagająca kobietom w tak zwanym zdrowiu reprodukcyjnym poinformowała o nowej inicjatywie holenderskiej lewicy. Partia Zielonej Lewicy proponuje ustawę o telekonsultacjach, w ramach których tabletki wczesnoporonne będą wysyłane do krajów chroniących życie nienarodzonych, takich jak Polska czy Malta. Za inicjatywą stoi Corienne Ellemeet, która z ramienia Partii Zielonej Lewicy ma przedstawić projekt holenderskiemu rządowi. Pomysł był wcześniej konsultowany z przedstawicielkami polskich organizacji proaborcyjnych. Pani Corien powiedziała: prawo do aborcji nie powinno być narzucane przez granice. Kobiety żyjące poza Holandią zasługują na naszą solidarność. Mój projekt oferuje legalne rozwiązanie, które nie koliduje z polskim prawem. Mogłoby to zapewnić kobietom bezpieczeństwo. Lewica, jak wiemy, specjalizuje się w podmiance słów, piorąc tym samym na potęgę mózgi odbiorców. Dostęp do zabiegów zakończających życie nienarodzonego dziecka coraz częściej nazywany jest zdrowiem reprodukcyjnym, czy jak raczyła powiedzieć pani Corien, co przed chwilą słyszeliśmy, bezpieczeństwem kobiet. Choć plany holenderskiej lewicy stanowią raczej niebezpieczeństwo dla kobiet poczętych i jeszcze nienarodzonych. Portugalia. Jak podają portugalskie media, w przekazanej Kościołowi i prokuraturze przez tak zwaną Niezależną Komisję do spraw zbadania pedofilii w portugalskim Kościele liście rzekomych stu pedofilów pracujących wciąż w jego strukturach są osoby zmarłe wiele lat temu lub oczyszczone z zarzutów. Media powołują się na władze diecezji, do której w ubiegłym tygodniu trafiła ta kłamliwa, jak widać, lista. Kierowana przez psychiatrę Pedro Strechta. Ta, jak to raczej niezgodnie z prawdą nazywają niezależna komisja, podała, że na listach znajdują się zarówno duchowni, jak i świeccy, pracujący wciąż w strukturach portugalskiego kościoła. Stacja C N N Portugal ujawniła jednak, że na listach znajdują się błędy. Otrzymałem list z trzema nazwiskami osób, z których dwie nie żyją już od wielu lat. Z kolei trzecia osoba to ksiądz, wobec którego prokuratura generalna umorzyła w przeszłości sprawę z powodu braku jakichkolwiek dowodów, powiedział ksiądz Manuel Rocha z diecezji Aveiro.
Raport Strechta i listę domniemanych pedofilów poddaje w wątpliwość również prokuratura generalna w Lizbonie. Spośród pięciuset dwunastu zebranych świadectw domniemanych nadużyć z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do dwa tysiące dwudziestego drugiego zajęła się ona zaledwie sześcioma przypadkami. Jednym z powodów dystansowania się wymiaru ścigania wobec komisji jest fakt, że przeprowadziła ona rozmowy z zaledwie trzydziestoma czterema domniemanymi ofiarami, zaś zdecydowana większość świadectw bazuje na anonimowych donosach, które przesłano przez internet. Część domniemanych przypadków pedofilii w Kościele wliczono do statystyki jedynie na podstawie wzmianek w portugalskiej prasie. Atak na Kościół za pomocą pomówień o pedofilię dotyczy, jak widać, nie tylko Polski. Oczywiście nigdy nie należy przeczyć potwierdzonym przypadkom tych haniebnych czynów w Kościele, ale nie możemy też pozwolić, aby wrogowie Kościoła katolickiego sztucznie te przypadki mnożyli celem siania zamętu i oderwania jak największej liczby dusz od Kościoła, poza którym zbawienia dla tych dusz nie ma. Niemcy. Młodzi częściej chodzą do kościoła niż starsi, wynika z badań przeprowadzonych przez Instytut Badań Rynku i Badań Społecznych INSA Consulere. trzydzieści dwa procent Niemców, czyli niemal co trzeci w wieku od osiemnastu do dwudziestu dziewięciu lat, uczestniczy w nabożeństwach przynajmniej raz w miesiącu. Wśród osób powyżej sześćdziesiątego roku życia jest to dwadzieścia sześć procent. Najrzadziej do kościoła chodzą osoby w średnim wieku. trzynaście procent osób w wieku czterdzieści do czterdziestu dziewięciu lat i zaledwie siedem procent osób w wieku pięćdziesiąt do pięćdziesięciu dziewięciu. Jeśli chodzi o ogół społeczeństwa, to w sumie szesnaście procent Niemców uczestniczy w nabożeństwach przynajmniej raz w miesiącu. Kolejnym zaskoczeniem może być fakt, że mężczyźni w Niemczech chodzą do kościoła częściej niż kobiety. szesnaście procent mężczyzn i czternaście procent kobiet. Wyniki wśród młodych Niemców wyglądają optymistycznie. Oby za wzrostem religijności szła także wierność nauczaniu Kościoła katolickiego. Kanada. Urodzone najwcześniej na świecie bliźnięta, chłopiec i dziewczynka, przyszły na świat na początku dwudziestego drugiego tygodnia ciąży. Wpisano je już do Księgi Rekordów Guinnessa. Lekarze dawali im zerowe szanse na przeżycie i zapowiedzieli, że nie będą ich ratować, jeżeli przyjdą na świat choćby kilka minut przed skończeniem dwudziestego drugiego tygodnia. Matka, pani Shakina Rajendram, robiła więc wszystko, by donosić ciążę do tego czasu. Poród rozpoczął się piętnaście minut po północy, czyli kwadrans po tym, jak zakończył się dwudziesty drugi tydzień ciąży. Dzieci urodziły się dwie godziny później. Stany Zjednoczone. Biskup Thomas Paprocki z diecezji Springfield stwierdził, że kardynał Robert McElroy jest heretykiem i popadł w ekskomunikę.
Powodem jest wezwanie przez kardynała McElroya do udzielania Komunii Świętej czynnym homoseksualistom i cudzołożnikom. Biskup Paprocki w artykule dla First Things zacytował artykuł, który kardynał McElroy napisał dla magazynu America. Wyobraźcie sobie, że kardynał Kościoła katolickiego opublikowałby artykuł, w którym potępiłby teologię spójności eucharystycznej, ponieważ ta na przykład mnoży bariery dla łaski i daru Eucharystii, napisał biskup Paprocki. A co by było, gdyby kardynał Kościoła katolickiego publicznie oświadczył, że akty homoseksualne nie są grzeszne, a związki osób tej samej płci powinny być błogosławione przez Kościół? Niestety nierzadko zdarza się dzisiaj, że przywódcy katoliccy afirmują nieortodoksyjne poglądy, które jeszcze nie tak dawno wyznawaliby tylko heretycy. Jak każdy katolik, kardynał, który zaprzecza ustalonej nauce katolickiej, popada w herezję, której skutkiem jest automatyczna ekskomunika z Kościoła katolickiego, dodał biskup. Zauważył też, że kardynała może ukarać jedynie papież. Jeśli tego nie zrobi, pojawi się nieprzyjemna perspektywa, że kardynał, ekskomunikowany latae sententiae z powodu herezji, będzie głosował na papieskim konklawe. Papież Franciszek mianował McElroya kardynałem w sierpniu ubiegłego roku. Ponownie Stany Zjednoczone. Luty to w Stanach miesiąc upamiętnienia historii Murzynów, czyli tak zwany miesiąc czarnej historii. Z tej okazji czarnoskóry sportowiec, były zawodnik futbolu amerykańskiego Ben Watson, wskazał na oblicza współczesnego rasizmu, czyli ludobójstwo czarnych dokonywane przez przemysł tak zwanego zdrowia reprodukcyjnego. Watson wskazuje, że w przypadku białych dwanaście procent dzieci nienarodzonych jest zabijane, podczas gdy u czarnoskórych jest to czterdzieści trzy procent. Futbolista przywołuje badania, z których wynika, że siedemdziesiąt sześć procent tych czarnoskórych kobiet deklaruje, że nie zabiłoby swoich dzieci, gdyby uzyskały pomoc. Możemy wyeliminować podstawowe przyczyny aborcji, pracując razem, aby stworzyć bardziej sprawiedliwe społeczeństwo, wspólnoty, w których wszyscy ludzie mogą odnosić sukcesy ekonomiczne, w których uprzedzenia są tłumione, a historyczne trendy są zatrzymywane. Dzięki tej ważnej pracy promujemy i chronimy główny cel obchodów z ostatniego miesiąca – piękną historię i niezaprzeczalną wartość życia czarnoskórych, podsumowuje Ben Watson. I jeszcze raz Stany Zjednoczone. Politycy Partii Republikańskiej złożyli w parlamencie stanowym Florydy ustawę, która zakazuje zabijania nienarodzonych dzieci po szóstym tygodniu ciąży. Przepisy przewidują wyjątki jedynie dla ciąż, które są owocem przestępstwa, takiego jak gwałt lub kazirodztwo. W kwietniu ubiegłego roku na Florydzie zakazano tego procederu po piętnastym tygodniu życia, bez żadnych wyjątków.
Wówczas politycy Partii Republikańskiej z gubernatorem Florydy, katolikiem Ronem DeSantisem na czele, zapowiedzieli, że będą chcieli wprowadzić jeszcze większą ochronę życia. Zostało to umożliwione przez uchylenie wyroku Roe kontra Wade przez Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co warto podkreślić w święto Najświętszego Serca Pana Jezusa. Po tym jak kilka stanów całkowicie zakazało tego procederu, wzrosła turystyka aborcyjna na Florydzie. Liczba tak zwanych zabiegów dokonywana u kobiet spoza stanu wzrosła o trzydzieści osiem procent. Zmiana przepisów ma to ograniczyć. Gubernator DeSantis, który prawdopodobnie będzie rywalem Donalda Trumpa w walce o nominację Partii Republikańskiej na wybory prezydenckie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, oświadczył, że wspiera przepisy chroniące życie i że podpisze ustawę. Biały Dom Joe Bidena sprzeciwia się przyjęciu przez Florydę tych przepisów, argumentując, że na tak wczesnym etapie mało która kobieta wie, że jest już w ciąży. Polska. Ponad dziewięćdziesiąt sześć procent Polaków uważa, że nasze społeczeństwo nie powinno rezygnować z jedzenia mięsa. Wynika z sondażu Ibris dla dziennika Rzeczpospolita. Respondentom postawiono pytanie, czy pana, pani zdaniem Polacy powinni dla zdrowia... I tutaj było kilka możliwości. pięćdziesiąt osiem badanych wybrało odpowiedź nie zmieniać nawyków żywieniowych w zakresie jedzenia mięsa. trzydzieści cztery przecinek sześć procent uważa, że powinniśmy jeść mniej mięsa. trzy przecinek sześć procent twierdzi, że Polacy powinni zwiększyć spożycie mięsa. dwa i dwie dziesiąte procent badanych nie ma na ten temat zdania. Zaledwie jeden i sześć dziesiątych procent respondentów uważa, że powinniśmy całkowicie wykluczyć mięso z naszej diety. Póki co, jak widać, szalone pomysły lewicy i globalistów nie padają w Polsce na zbyt podatny grunt. Ciekawe jednak, jak będą wyglądały wyniki takich badań po trwającej obecnie na mediach społecznościowych tresurze dzieci i młodzieży i wiązanie im w głowach zbliżającego się końca naszej planety ze spożywaniem mięsa. Jednocześnie tu i ówdzie oswajającej je z jedzeniem robaków. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Z listu pasterskiego biskupów Ekwadoru z dnia piętnastego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku. W chwili obecnej liberalizm jest naczelnym błędem intelektualnym i wiodącą namiętnością naszej epoki. Tworzy on niejako skażoną atmosferę, która ze wszystkich stron ogarnia świat polityki i religii, będąc największym zagrożeniem dla społeczeństwa i dla jednostki. Jako wróg Kościoła katolickiego, tyle nieuzasadniony, co niesprawiedliwy i okrutny, w obłąkańczym chaosie gromadzi on w stos wszelkie pierwiastki zniszczenia i śmierci, aby wypędzić Kościół z powierzchni ziemi.
Liberalizm fałszuje pojęcia, psuje osąd, zdradza sumienia, osłabia charaktery, rozpala namiętności, podporządkowuje sobie rządzących, podburza rządzonych. Nie zadowala się zgaszeniem, gdyby mógł tego dokonać, płomienia objawienia, ale zuchwale i lekkomyślnie posuwa się dalej, by zgasić nawet przyrodzone światło rozumu. Słowa sprzed stu trzydziestu ośmiu lat, a jakże aktualne. W skrócie można powiedzieć, że liberalizm i jego katolicki odpowiednik, czyli modernizm, bez żadnych skrupułów wykorzystują ludzkie słabości, żeby z człowieka zrobić zdezorientowanego głupca. Jest to o tyle okrutne, że zbawienie duszy takiego człowieka staje się bardzo zagrożone. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Życzę Wam błogosławionego dnia. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Do usłyszenia jutro. Z Panem Bogiem.